Szczęść Boże w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dzisiejsza liturgia słowa przynosi nam bardzo wiele treści, ale też i pokazuje, czym jest życie. Są tam emocje, jest radość, jest wolność, jest miłość, jest pomoc, jest droga, jest dom, jest też niebezpieczeństwo, ale też jest i ochrona. Dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam przez osobę Maryi, że Bóg jest Bogiem historii. Ona odkrywa swoje miejsce w tej historii, w historii zbawienia, kiedy zostaje wybrana jako matka dla żywego Słowa, dla Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. I ona odkrywa to swoje miejsce i rozpatruje to wszystko w kategoriach, co będzie dalej, jak to dobrze wykorzystać, żeby nie zmarnować tego Bożego daru. Kiedy my dzisiaj patrzymy na historię naszego świata, na świat współczesny, który zdominowany jest przez różne kryzysy, kiedy ciągle panuje rozwój technologiczny, ale też widzimy wiele niesprawiedliwości, wiele cierpienia, które emanuje do nas z ekranów telewizorów. Pytamy się, gdzie jest ta moc ramienia Bożego? To, o czym słyszeliśmy w hymnie Magnificat w Ewangelii, że Bóg tą swoją mocą strąca tych wszystkich, którzy są nieprawi, ci, którzy są przeszkodą dla bycia jak najlepszym. Mogę też w tym wszystkim spojrzeć na historię swojego życia. Gdzie jest ta Boża moc, kiedy podejmowałem złe decyzje, kiedy myliłem się, kiedy bezpowrotnie marnowałem Bożą łaskę? Dlaczego wtedy ten Pan Bóg nie wkroczył do mojego życia, aby powiedzieć: chłopie, opanuj się, nie tędy droga. I co jeszcze nam pokazuje dzisiejsza liturgia słowa? Postać Maryi ukazana jest jako ta, która wierzy, a zarazem jest pokorna. Nie wykorzystuje faktu, że jest teraz kimś wyjątkowym, że jest matką Słowa wcielonego, matką Syna Bożego i nie mówi: służcie mi, chodźcie wokół mnie, szanujcie mnie. Ale właśnie odkrywa to, że to wybranie, ta misja ma być dalej realizowana jako służba. Dlatego wybiera się do Elżbiety. Dlatego wyrusza w góry, bo przecież to jest nasz kierunek. Spoglądać ku górze, piąć się ku górze, ku świętości. Ona wyrusza w góry, aby tam poświęcić swój czas, swoje siły, podzielić się swoją radością dla tej krewnej, która również doświadczyła tego Bożego cudu. Może właśnie ta uroczystość jest też lekarstwem na nurtujące nas problemy, na wszechobecną niesprawiedliwość, na pychę.
Ta liturgia pokazuje nam, że spotkanie ze Słowem wcielonym potrafi bardzo wiele zmienić. Właśnie kiedy Maryja wchodzi do domu Zachariasza i Elżbiety, Elżbieta mówi: z radości dzieciątko poruszyło się w moim łonie. W moim życiu coś się poruszyło, coś się zmieniło. Ta bezpłodność, ta pustka, ta bezowocność moich czynów poszła w niepamięć, bo Bóg obdarzył mnie łaską. Bóg obdarzył mnie swoją mocą. Bóg wziął mnie pod ochronę i pokazał, że tam, gdzie jest coś niemożliwego, On potrafi zadziałać. Że tam, gdzie ja już tracę wiarę, On tę wiarę dopiero we mnie rozbudza. Taka jest moc Pana Boga. I taka jest historia opisana w tej dzisiejszej liturgii słowa. Że tam, gdzie my widzimy strach, Bóg wychodzi nam jako ten, który będzie nas bronił. Że tam, gdzie nie widzimy nadziei, Bóg tę nadzieję nam wlewa. Że tam, gdzie nie widzimy rozwiązań, Bóg pokazuje nam bardzo wiele rozwiązań. Pod jednym warunkiem, obyśmy w pokorze przyjmowali to wszystko. Abyśmy nie pysznili się zadaniami, które mamy. Abyśmy nie szukali poklasku za każdą rzecz, którą wykonamy, by nie potrzebować nas chwalić, ale by wiedzieć, że to, co czynimy, jest na większą chwałę Boga. Abyśmy mogli również, tak jak Maryja, powiedzieć: wielbi dusza moja Pana, tego, który wchodzi w moje życie, tego, który je ubogaca, tego, który je uświęca i tego, który je umacnia.